Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny filmik, czyli mój unboxing mojego zamówienia z katalogu numer 8 Oriflame. Ja nazywam się Krystyna Czapska i jestem dyrektorem i opiekunem klienta Oriflame. I przystępujemy do działania od razu. Zamówienie już mam, już przyszło i tutaj je od razu otworzę. W związku z tym troszeczkę będzie szumu i szeleszczenia, ale to tylko przez moment. Moje zamówienie, które złożyłam, jest na 130 kilka punktów. Nie wiem, czy jeszcze w tym katalogu wyrzucę papierki, będę składała jakieś zamówienie, to się okaże, może będzie jakaś ciekawa oferta, może coś tam ja będę potrzebowała jeszcze, zobaczymy. Zamówienie jest otworzone już i zobaczymy, co tutaj od góry się wszystko będę wyjmowała i po kolei te produkty i kosmetyki, które zamówiłam, będę przedstawiać. I na wierzchu leżała woda toaletowa Dare to Shine. I to jest woda toaletowa, której ja nigdy nie kupowałam. Wiem, że ona jest w Oriflame. I chciałam w związku z tym, że była dostępna w ofercie bonus dla urody poziom srebro, stwierdziłam za 14 z groszami i stwierdziłam, że po prostu ją kupię i wypróbuję, ponieważ ma dosyć dobre recenzje. Nie ma dużo recenzji na naszej stronie internetowej Oriflame, ale te, które są, z kolei są wszystkie bardzo, bardzo dobre. I dziewczyny polecają ją na lato, więc ja stwierdziłam, że biorę z tego programu bonus dla urody poziom srebro. I zresztą bardzo fajny flakonik. Podobał mi się też, jak czasami w katalogach go widziałam, to spodobał mi się. Także woda prezentuje się w ten sposób, woda toaletowa. I tak jak Oriflame ją opisuje, czy ten flakonik opisuje, że jest jakby no stylizowana na taki cięty diament. Więc buteleczka ładna. I gdzie są tutaj moje patyczki? O, są. Do wypróbowania papierki, do wypróbowania perfum, zapachów, no to jest woda toaletowa. Ciekawy, ciepły, kwiatowy, lekki zapach. Także tutaj opis tej wody i recenzje nie kłamią, jeśli można tak powiedzieć. Wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście na okres wakacji będzie bardzo fajna. Także ja ją na razie zamykam, odstawiam. Fajna, fajna, fajna rzecz. Także jestem zadowolona. Opakowanie też prześliczne, także jeżeli ktoś składał zamówienia w poprzednim katalogu za ponad 220 punktów, to No, może sobie taką wodę właśnie za 14 z groszami sprawić. Tonacja, nie powiedziałam o tym, tonacja wanilii, różowego pieprzu i kwiatów, i zielonej gruszki jeszcze. Dobrze, to jedną rzecz mamy omówioną. Co my tutaj mamy dalej? Aha. Krem NovAge z faktorem 50, specjalnie na lato. To jest krem, który ja kupuję już od kilku lat, odkąd się pojawił. W okresie letnim, no, żeby jakoś tam ochronić twarz przed przebarwieniami. To jest bardzo wysoki faktor 50, także ja w okresie letnim, ja używam oczywiście całej kolekcji zestawów NovAge, albo Ultimate Lift, albo Time Restore, ale w okresie letnim oczywiście kremu na dzień, no to tylko 50 z serii NovAge, bo to jest bardzo silna ochrona przed słońcem. Kremik jest doskonały, lekką ma konsystencję, więc, a nie wszystkie kremy z bardzo wysokimi filtrami dostępne na rynku mają taką konsystencję, która jest przyjemna na twarzy, tak powiem, w ten sposób to ujmę, bo jakby tutaj nie polemizuję, czy one są skuteczne, czy nie. Ja wypróbowałam Oriflame i wiem, że NovAge i wiem, że jest skuteczny, natomiast równolegle do tego jest przyjemnie się go stosuje. Także to jest kolejny kosmetyk z mojego zamówienia. I tutaj o, mam nowości. Dwie nowości z serii Optimals. Jedna to jest mgiełka zapachowa z tej serii. I nawet się spodziewałam, że ona będzie mniejsza, bo w katalogu jakoś nie przyjrzałam się, jaką ma pojemność. A się okazuje, że ta buteleczka jest dosyć duża. Mgiełka do twarzy. I kupiłam ją też pod kątem wakacji, żeby troszeczkę nawilżać, odświeżać, wrzucić do torebki, czy nawet jak się gdzieś tam jest na wyjeździe. I zaraz tutaj sprawdzę, bo jestem ciekawa, jak ona zapachowo się jeszcze prezentuje. To ja może sobie na dłoni ją spryskam i zobaczymy, czy jest jakiś zapach. Nie. To jest praktycznie bezzapachowa formuła, także tylko i wyłącznie do nawilżania, do pielęgnacji twarzy, do odświeżenia, natomiast nie do jakby uzyskania jakiegoś efektu zapachowego, co jest dobre, no bo jeżeli używamy już cokolwiek innego, no to w tym momencie by nam się bardzo mocno gryzło. Także i to jest z tej nowej serii Urban Guard 3D.
czyli takiej serii z kwasem hialuronowym i w tej mgiełce ten kwas hialuronowy niskocząsteczkowy również jest, więc on odpowiada za dobre nawilżenie, utrzymanie nawilżenia w naszej skórze twarzy. I drugą rzeczą od razu też, którą kupiłam, ponieważ była promocja specjalna, czyli kup jeden produkt z tych nowości Optimals Urban Guard i wtedy jeden kosmetyk oczyszczający czy tonizujący z kolejnych stron zamiast ceny 19,90 możesz kupić w cenie 9,99 dla klienta. I ja zdecydowałam się kupić też, no, żeby zadbać o skórę, swoją skórę latem bardziej, tonik z tej serii z witaminką B3 i B5 z owsa. Także tutaj ten tonik już jest w mojej kolekcji. Tak jak powiedziałam, ja na co dzień w okresie takim jesienno-zimowo i wczesnowiosennym używam, jeśli chodzi o pielęgnację, serii NovAge i tam jest taki cleansing gel, który ma takie właściwości, że nie trzeba jakby tonizować, korzystając z niego nie trzeba tonizować już twarzy. Ale ja na okres wakacji, lata i wysokich temperatur, jako dodatkowe nawilżenie stwierdziłam, że i po to, żeby wypróbować, <laughs> przetestować po prostu te produkty, kupiłam, wybrałam właśnie z tej oferty ten. Dobrze, przechodzimy dalej. I co ja tutaj mam? Aha, dobrze. Próbeczki. Zakupiłam próbeczki różnych kremów z serii NovAge, żeby je sprezentować kilku osobom. Także tutaj to mam. I tak, oczywiście kupiłam próbki premierowe naszej nowych dwóch zapachów, wód perfumowanych, które się pojawią w katalogu numer 9. Ja te wody prezentowałam na filmiku nowości katalogu numer 8 i miałam je fizycznie, te buteleczki, także bardzo ciekawa szata graficzna i za złotówkę możemy kupować próbeczki tych wód w katalogu numer 8, żeby sprawdzić, czy nam się podobają, podarować klientowi, jeżeli masz grono klientów czy klubowiczów w swojej grupie. Także próbeczki są. Aha, jeszcze nie wszystkie próbeczki, bo tutaj, o, jedna się jeszcze zaplątała, nie wszystkie jeszcze wyjęłam. Dobra, to teraz już jest. I co tutaj dalej jest po kolei? Astaksantyna.
W suplement Wellness by Oriflame. Astaksantyna, najsilniejszy przeciwutleniacz, bardzo dobrze przebadana, jeśli chodzi o wpływ jej na nasze zdrowie. Działa przeciwzapalnie, w większych dawkach działa przeciwzapalnie. Ja ją kupuję, w tym katalogu jest w promocji, nie takiej super, super, bo kiedyś jeszcze była lepsza, czyli tam kup 2 czy 3 po dosyć niskiej cenie, ale ja stwierdziłam, że kupuję i po prostu ja ją na co dzień korzystam z niej po prostu przy każdym posiłku, nie przy każdym, rano i wieczorem po prostu dokładam dwie takie kapsułeczki astaksantyny i wyciągu z borówek, tak, bo tak się dokładnie jakby cała pełna nazwa prawidłowa tego suplementu brzmi. Dobrze, czyli te dwie rzeczy i oczywiście z Wellness by Oriflame kolejny krok mojej subskrypcji, czyli Wellness Pack Woman, witaminy i minerały dla kobiet. I tutaj w tych saszetkach jest kilka tabletek, znajduje się i astaksantyna, i dwie tabletki omega-3 i tabletka z minerałami. Bardzo dobra rzecz, 3 plus 1 za złotówkę. Tak wygląda subskrypcja tych suplementów, taka jest możliwość. I idziemy dalej. I tutaj, co ja mam? Okej, dobrze. Aha, kupiłam pomadkę z tych pomadek, które są nowościami w tej chwili. Tutaj znajdę je w katalogu, na której one były stronie. Pomadka, strona 33. O właśnie. Te pomadeczki i stwierdziłam też, żeby przetestować, wypróbować. Wybrałam jeden z kolorów. O, jaśniutki. To jest Candy Pink 37649. I zobaczmy, jak on... A nie, jest bardzo taki nasycony pigmentem, więc jest widoczny. Jest widoczny. Satynowy, taki delikatny, delikatny połysk. Super. Będzie fajna na lato. Także troszeczkę jakby, nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie, ale na pomadce ten kolor jest bardziej beżowo-pudrowy, a po rozsmarowaniu staje się już bardziej różowy. Także jak spojrzałam na pomadkę, wydało mi się, że będzie za beżowy, bo liczyłam na coś bardziej różowego, ale jest ok, <laughs> okazuje się. Także troszeczkę inaczej kolor, jak dla mnie na plus.
wygląda po nałożeniu. To jest pomadka. I tak, o właśnie tak, Tender Care. Oczywiście dlaczego? Dlatego, że to jest nasz hit taki produktowy Oriflame od ponad 50 lat, czyli odkąd firma istnieje, a na rynku polskim 30 lat i w różnych odsłonach, i cena w tej chwili tego kremiku jest 8,99 dla klienta. Kremik na bazie wosku pszczelego z dodatkiem tutaj różnych olejków eterycznych i ja wybrałam z olejkiem różanym. To jest taki preparat, który możemy stosować w różnych okolicznościach, czyli na usta, działa zmiękczająco, na łokcie, na spierzchnięte opuszki palców, w różnych sytuacjach, na przesuszoną, czy troszeczkę szorstką, czy zniszczoną skórę, czy po jakichś skaleczeniach, jak są takie jeszcze nieładna jest ta skóra. Także bardzo ładnie to działa. I kolejna rzecz, kolejny kosmetyk, to jest podkład Everlasting Sing. I tutaj sprawdzę, na której on jest stronie, ponieważ kupiłam go, ponieważ jest on w promocji dużej i ma faktor 30, SPF 30, czyli bardzo wysoka trwałość 30 godzin, tak jest reklamowane i stwierdziłam, że na lato czasami w wakacje również używam podkładu i wypróbuję ten, bo dotychczas tego w okresie wakacyjnym nie używałam. Ten, który ja w okresie jesienno-zimowym i na wiosnę korzystam do cery dojrzałej, to jest podkład Giordani Gold na bazie serum. Doskonały po prostu w wielu odcieniach, chociaż nie tak licznych jak tutaj ten, ale po prostu rewelacyjny. Natomiast nie ma tam faktora, tak? Nie ma ochrony przed promieniowaniem słonecznym, także teraz postawiłam na ten. I to jest kolorek, zobaczmy, Beige Neutral. I zobaczymy, jak on faktycznie wygląda na dłoni. Odkręcimy. No, jest. Czy to jest ten kolor, o który mi chodziło? Tak. Dosyć gęsty jest. W opisie tego produktu, tego podkładu Oriflame zaznacza, że jakby też dobrze absorbuje wilgoć, tak? Czyli no w tym okresie letnim, jeżeli są upały, to powinien się dosyć dobrze zachowywać. Fajnie się rozprowadza. No, niedługo będę mogła sprawdzić w praktyce, po prostu po nałożeniu na twarz <laughs> i ruszeniu w miasto. Tak można to powiedzieć. I kolejne kosmetyki, które mam W tym moim zamówieniu. Oczywiście już się przygotowuję i nie tylko ja do okresu letniego. Dwa doskonałe balsamy do ciała i twarzy. Faktor 30. Świetne z naszej serii. I o właśnie, a jeszcze tutaj mam próbeczki, bo to jeszcze nie wszystkie wtedy wydobyłam, bo to zawsze się gdzieś tam w tym zamówieniu w różnych tam zakamarkach pod katalogami, pod fakturami gdzieś się jeszcze zawieruszą. I tutaj jeszcze z tej serii NovAge próbeczki sobie zamówiłam. I chciałam coś powiedzieć o czymś ciekawym, <laughs> ponieważ tada, to jest taki produkt, który po prostu jak unboxing miałam w zeszłym katalogu, to też ten produkt, ten zestaw pokazywałam, ponieważ jest to zestaw dostępny w ofercie urodzinowej. I tutaj taka fajna niespodzianka. Oferta urodzinowa, czyli jak się urodziłaś w określonym miesiącu, no to składając zamówienie w tym miesiącu, ja składałam w maju, możesz sobie wybrać, system sam Ci podpowiada przy okazji składania zamówienia, że możesz skorzystać z oferty urodzinowej. I uwaga, no jakby urodziny, jeżeli ktoś się urodził w maju, no to można to przez cały maj korzystać z tej oferty, ale jest taka fajna rzecz, że no nasze katalogi nie trwają miesiąc cały, tak? Tylko 3 tygodnie i bardzo często tak zachodzą te katalogi do połowy czy do 1/3 miesiąca i tak na przykład będzie w czerwcu. Ja tak miałam w maju, więc <laughs> skorzystałam dwukrotnie z oferty urodzinowej, bo raz składałam zamówienie z katalogu numer 7 i system mi podpowiedział, że mogę sobie wybrać coś za 20 kilka złotych i ja wybrałam ten zestaw. I teraz jak składałam z katalogu numer 8, jeszcze w maju, znowu system mi podpowiedział, że mogę wybrać któryś z zestawów z oferty urodzinowej. No to ja się bardzo <laughs> ucieszyłam. I oczywiście ten zestawik za 20, tam nie wiem, 3 czy 4 złote dla siebie zakupiłam. Więc zwróć na to uwagę. Więc na przykład, jeżeli w czerwcu masz urodziny i czerwiec akurat jest takim wygodnym bardzo miesiącem, ponieważ katalog 8 kończy się gdzieś tam w połowie czerwca, sprawdźmy, tak, 14 czerwca, więc jak zamówisz w czerwcu do 14 czerwca i będziesz mogła złożyć sobie na ofertę urodzinową zamówienie, tam wziąć w drugim kroku i później, jeżeli w katalogu 9, czyli od 15 czerwca do 30 czerwca znowu będziesz składała zamówienie, to znowu system Ci podpowie ofertę urodzinową i znowu będziesz mogła z niej skorzystać. Ja skorzystałam skrzętnie, więc <laughs> mam teraz zapas moich ulubionych Beautanicalsów, czyli do pielęgnacji, kosmetyków do pielęgnacji, mineralnych do pielęgnacji włosów, no na kilka miesięcy. Ale to jest zestaw, który jeżeli kupowałabym w cenach regularnych, no to kosztowałby około, bo to każdy z tych produktów 20 parę złotych kosztuje, kosztowałby no około 70 zł. Ja kupiłam za 20 kilka złotych, więc jestem zadowolona, jest dobrze. I kolejne rzeczy, które tutaj są, dobrze, mamy, na chwilkę zniknęłam. I kupiłam sobie też do przetestowania, bo czasami jak nagrywam filmiki, to oczywiście tych kosmetyków, wód toaletowych i perfumowanych jest w Oriflame po prostu multum i ja fizycznie też nie każdą z tych wód osobiście bardzo dobrze znam i z niej korzystam. Ale w katalogu numer 8 jest w bardzo dobrej cenie za 34,99 dla klienta, czyli dla nas taniej o 20%. Woda perfumowana Love Potion Secrets. I ja byłam bardzo ciekawa tej wody, bo to jest jakby tutaj jest anonsowana jako kompozycja z białych kwiatów, białej czekolady, białej truskawki. Opakowanie wygląda interesująco. Znamy tę wodę też z takiej odsłony bardziej wiśniowo-czekoladowej, tej ciemniejszej Love Potion. A to jest Love Potion Secrets. Przepraszam, poszeleszczę tutaj troszeczkę, chyba muszę nożykiem to obciąć. I sprawdzimy, jak ta woda... Też fajne recenzje ma. Ja jej nie miałam do tej pory. Miałam tę tak zwaną oryginalną, a tej Secrets nie. Czyli rozpakowujemy. <laughs> Jest tak, opakowanie, po prostu buteleczka przecudna. Trzeba sobie wyobrazić, jak stawiamy ją na toaletce jakiejś, czy w łazience. Prześlicznie to wygląda. I tutaj zdejmujemy opakowanie i sprawdzimy na... Ojejku, rewelacyjny. Znaczy, teraz jestem zdziwiona i rozczarowana, że ja po prostu, właściwie nie rozczarowana, tylko no, że wcześniej jej nie sprawdziłam, ale tak jak powiedziałam, tych wód perfumowanych i perfum, już nie mówiąc o wodach toaletowych, jest tak dużo, że po prostu nie sposób, ale bardzo dobrze, że kupiłam ją w tym okresie letnim, ponieważ już jest bardzo, mi przynajmniej bardzo odpowiada. I uwaga, jest ta wkładka zapachowa, tak, ten papierek zapachowy w katalogu, co ułatwi decyzję. No po prostu i drewno sandałowe jeszcze. Bardzo, bardzo interesujące. Jakby opakowanie nie zapowiada, że jest to zapach na lato. Jakoś przynajmniej mi się to nie kojarzy, ale jest przecudna i zobaczymy, jak z trwałością. No ale to trzeba zacząć użytkować, korzystać i sprawdzić, jak na Twojej skórze, no w tym wypadku na mojej skórze, <laughs> będzie ten zapach się utrzymywał i prezentował. Pierwsze wrażenie jest bardzo, bardzo dobre, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie. I kolejne rzeczy, które tutaj się znajdują. O, wow, jest. Zestaw katalogów. Zestaw katalogów kolejnych, czyli na dziewiątek, czyli te, które startują 15 czerwca i trwają do 5 lipca. I zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Jeszcze tak, tylko jako zajawkę zdejmujemy. Ok, dobra. I tutaj mamy oczywiście nasz, w każdym katalogu, zapraszając lub będąc nowym klubowiczem, możemy korzystać z programu dla nowych konsultantów, programu Witamy. I w tym najbliższym katalogu są to główne nagrody, to przede wszystkim walizeczki marki Cholewiński, co jest ciekawe, już kiedyś były i myślę, że się jakby są powtórzone, ponieważ cieszą się dobrą opinią. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz i dla nowych konsultantów, klubowiczów i dla nas wszystkich. Składając zamówienie w katalogu numer 9 za minimum 30 punktów, będziemy mogli otrzymać za 19,99 tego typu bransoletkę jubileuszową na 30 lat Oriflame. Także ciekawa, ciekawa propozycja, warto o tym pamiętać. Nagrodą w pierwszym kroku jest woda perfumowana Soul Fever. Bardzo dobra, też polecana od wielu lat w ofercie Oriflame, polecana również na lato. Darmowa dostawa pierwszego zamówienia dla nowego klubowicza. I oferta Zapraszaj, czyli jeżeli już jesteś klubowiczem i zapraszasz kolejne osoby, które składają zamówienia swoje pierwsze, to wówczas tego typu oferta, czyli dwie w kolejnych krokach, dwie walizki Cholewiński, a w pierwszym kroku przy rejestracji jednej osoby Zestaw akcesoriów, czyli kolczyki 3 pary i lusterko z gąbeczką do makijażu. Lusterko wygląda słodko i kolczyki takie również, które można chyba łączyć. Trzy pary. Także ciekawe, ciekawe propozycje. I oczywiście w katalogu numer 9 już będziemy mogły kupować te wody perfumowane z dwie nowe Swedish Experience. Także dużo się będzie działo. A co w katalogu? Na okładce oczywiście Swedish Experience. Bardzo, bardzo wyeksponowana i pięknie się prezentująca. Także wręczając katalog klientowi, czy nawet same jak oglądamy, no to myślę, że będziemy zachęcone do tego, żeby wypróbować. I na kolejnej stronie, prawda, kolejna z tych wód z wkładkami zapachowymi, więc jeżeli ktoś nie kupił tych próbeczek jednak, to tak czy siak będzie miał szansę ten zapach poznać. Troszeczkę w bardziej ograniczony sposób, ale zawsze. I kolejne nowości i odsłony dalsze serii Optimals. To przy tym unboxingu to już chyba wszystko. Przydatne niektóre linki zamieszczę pod filmikiem. Ja zapraszam Cię, jeżeli jesteś tutaj nową osobą na moim kanale, do zasubskrybowania. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to zapraszam do zalajkowania, daj łapkę w górę. Kontakt do mnie pod filmikiem. I to z mojej strony to już tyle. Na razie, dziękuję Ci bardzo.